Cześć, z tej strony Maciek Szcześniewski, kanał Druga i Trzecia Liga.pl. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Druga i Trzecia Liga Kwadrans. W ostatnim tygodniu niestety obowiązki zawodowe mi nie pozwoliły nagrać dla Was odcinka, natomiast w tym tygodniu już wracamy. Mam nadzieję, że już obędzie się bez takich przerw. Sporo się działo, bo też było granie w środku poprzedniego tygodnia, tych meczów naprawdę sporo. Trochę też już niestety znowu odwoływanych meczów przez tą całą sytuację z koronawirusem, której już serdecznie mam dość i zresztą też daję temu gdzieś tam swój wyraz na Twitterze chociażby. Piszecie tam do mnie, żebym wrócił do zajmowania się tylko trzecią ligą i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem, wtedy faktycznie ta oglądalność była większa. Natomiast zajmuję się też sporo w obecnym czasie drugą ligą, sporo komentuję tych rozgrywek i też nie chcę rezygnować po prostu z zajmowania się i nagrywania na ten temat. Także mam nadzieję, że siłą rzeczy gdzieś tam kanał będzie się rozwijał. Trzeba po prostu na to czasu. Też dopinam kwestię sponsora strategicznego kanału, który być może już w przyszłym tygodniu, także bądźcie czujni, być może myślę, że na pewno jeżeli to będzie w przyszłym tygodniu, to też konkurs się pojawi. Będzie do wygrania, będą do wygrania fajne nagrody. Także to jeszcze wszystko dopinam i będę Wam dawał znać. Dobra, no to jedziemy z tymi kolejkami weekendowymi. Druga liga, kolejka numer 7 pauzowały Wigry. Motor przegrywa z KKS-em Kalisz 0-3. To spora, myślę, niespodzianka, szczególnie jeśli chodzi o wymiary tej porażki, ale o Motorze jeszcze powiemy sobie za chwilę. Bytovia remisuje z rezerwami Śląska 2-2. Tutaj w 90. minucie Bytovia straciła 2 punkty po golu Sebastiana Bergiera. <clears throat> Chojniczanka wygrywa z Garbarnią 3-1, dwa gole Artura Pląskowskiego. Stal Rzeszów pokonuje Skrę Częstochowa po ciekawym meczu 3-2. Znów trafia Kamil Wojtyra, o którym mówiłem parę tygodni temu. Myślę, że na pewno warto zwracać uwagę na tego chłopaka. Sokół Ostróda przegrywa z Błękitnymi Stargard. Przemysław Brzeziański zdobył 2 gole. GKS remisuje ze Zniczem ku rozpaczy, można powiedzieć, kibiców z Katowic, bo w 90. minucie Maciej Machalski tutaj wyrównał stan meczu. Lech 2 Poznań przegrywa z Olimpią Grudziądz. Lech, oprócz tej wygranej z Hutnikiem po tym szalonym meczu, kiedy to bardzo, bardzo wzmocniony Lech, to nie idzie drużynie z Poznania. Mówię oczywiście o rezerwach, bo ta pierwsza, no to wiadomo, że ostatnio w sztosie. Górnik Polkowice wygrywa 4-2 z Pogonią Siedlce, dwa gole Sobkowa, też tam szalona końcówka. I Olimpia Elbląg ulega Hutnikowi 0-1, gol Kielisia w końcówce spotkania.
Cóż, wybrałem sobie jako wydarzenie tej kolejki zmianę, a w zasadzie rezygnację, jak to poszło w oficjalnym komunikacie trenera Łukasza Kowalskiego z roli trenera Olimpii Elbląg. Tam już mówiłem o tym jakoś w poprzednich odcinkach, że no spore problemy miał trener Kowalski z kibicami, jakieś pyskówki tam w meczu chyba z Bytowią, potem w meczu bodajże z Chojniczanką tam trener wyjechał w karetce po meczu. <clears throat> Niby to wszystko takie było zamiecione pod dywan, natomiast ta czara goryczy się przelała po porażce z Hutnikiem 0-1. Oglądałem ten mecz, powiem szczerze, no 80 minut, bo ostatnie 10 minut niestety jak pech chciał, kiedy Hutnik zdobył gola, tego jedynego w tym meczu, to akurat transmisja się zepsuła, gdzieś tam z winy operatora. Natomiast mecz bardzo ciężko się oglądało, był po prostu słaby. Jakości tam było niestety niewiele, dużo walki, dużo kopaniny, też wiejący wiatr. No wyszarpał Hutnik te 3 punkty. Myślę, że kamień z serca spadł kibicom Nowej Hucie i też trenerowi Janiczakowi, bo ostatnio było ciężko po tych straconych punktach i porażce najpierw w Pruszkowie, potem, przepraszam, w ostatniej kolejce w Pruszkowie też remis z Olimpią i wcześniej ta porażka w Siedlcach, także tutaj te punkty gdzieś tam uciekały, natomiast no bardzo ważne zwycięstwo Hutnika i Olimpia w tym momencie bez trenera. Zobaczymy, jakie tam będą ruchy. No wszystko to zaczęło się w poprzednim sezonie tak naprawdę od tej rezygnacji trenera Noconia i myślę, że tutaj ambicje w Elblągu są o wiele większe niż walka o utrzymanie w drugiej lidze. Także zobaczymy, jak to będzie dalej się toczyło. W każdym razie karuzela trenerska w drugiej lidze ruszyła i zobaczymy, jakie będą kolejne ruchy. Jeśli chodzi o mecz kolejki, to wybrałem sobie spotkanie Górnika Polkowice z Pogonią Siedlce. 4-2, 2 gole Sobkowa, 2 Baranowskiego. Dla gości trafiali Falon i Brodziński <clears throat> w końcówce. No, Górnik Polkowice odpalił, można powiedzieć. Janusz Niedźwiedź tam zaszczepił ten swój styl gry. Ja o tym też mówiłem w takich prywatnych rozmowach gdzieś tam przed sezonem, że upatruję, powiem szczerze, no Górnika jako takiego czarnego konia, bo Janusz Niedźwiedź jak trafi na podatny grunt, gdzie tam zawodnicy powiedzmy chcą grać jego piłkę, to można się spodziewać, że zakończy się to sukcesem. I naprawdę świetnie to wygląda w tym momencie. Górnik Polkowice jest na 5. miejscu, no i ma 12 punktów, ale mecz mniej niż Chojniczanka i Stal Rzeszów, także tutaj no, jest duża szansa, że jeśli tak dalej Polkowiczanie będą się spisywać, to tutaj będą gdzieś w górze tabeli. Także Ja powiem szczerze, kibicuję trenerowi Niedźwiedziowi. Gdzieś tam się minęliśmy kiedyś na jakimś meczu. Jakoś osobiście się, że tak powiem, nie znamy, natomiast jest to trener, który ma jakąś swoją wizję, stara się ją zaszczepić. Jednym zawodnikom się to podoba, innym nie. Wiadomo, jak to jest wśród relacji trener-zawodnik, natomiast ja zawsze kibicuję tym, którzy mają jakiś pomysł, a trener Niedźwiedź co jak co, ale warsztat ma bardzo dobry i to po prostu się czuje, więc tutaj myślę, że może być dobrze w Polkowicach. Jeśli chodzi o zawodnika tej kolejki, to tak troszeczkę na przekór i tak troszeczkę może szyderczo. Natomiast no Seweryn Kiełpin, który po prostu puścił bramkę kuriozum w meczu Motoru z KKS-em Kalisz. Fabian Hiszpański tam wbił piłkę do pustej bramki w końcówce. No myślę, że nie tego się na pewno spodziewali kibice Motoru. To jest doświadczony zawodnik z przeszłością w Ekstraklasie i był sprowadzany tutaj z myślą o tym, żeby zespół wzmocnić. Tak naprawdę dostał to miejsce w składzie za darmo, bo tutaj Madejski świetnie się spisywał i był jednym z najlepszych zawodników zdecydowanie w barwach Motoru na początku tego sezonu, gdzie no Motor, nie ma się co oszukiwać, no gra myślę poniżej oczekiwań. Tutaj trener Hajdo nie wiem dlaczego zdecydował się postawić na Kiełpina. Kibice Motoru gdzieś tam sugerują, że takie znajomości i konszachty. Natomiast no cóż, no to też nie da się ukryć, że w Motorze chyba atmosfera nie jest najlepsza i tutaj też kibice nie za bardzo akceptują Rafała Grodzickiego. Trudno się dziwić, bo no jeżeli zawodnicy nie prezentują formy sportowej, a dostają miejsce i grają, no to i potem wyniki są nie najlepsze, no to niestety, ale to musi się odbić gdzieś tam na szerokim echem na trybunach i tak też się dzieje w Lublinie. No teraz bardzo ciężki wyjazd czeka Motor do Suwałek na mecz z Wigrami. <clears throat> No i powiem szczerze, że jeżeli tutaj będzie kolejna porażka, to nie wiem, czy nie nastąpią jakieś zmiany w Lublinie i tutaj myślę, że potencjał Motoru jest na pewno bardzo duży, a te wyniki są po prostu słabe. Także zobaczymy, jak to dalej będzie się toczyło w Lublinie. Także zawodnikiem kolejki Seweryn Kiełpin, tak może trochę na przekór i też powiem szczerze, nie lubię czegoś takiego, jak trener Hajdo zrobił tutaj Madejskiemu, bo sam gdzieś tam kopałem na pozycji bramkarza i jeżeli dobrze się prezentujesz, a potem siadasz na ławce, chyba że o czymś nie wiemy, chyba że tutaj jakieś inne kwestie typu kontuzja, natomiast no nie fajnie, nie fajnie i tutaj myślę, że na zespół nie wpływa to dobrze.
Dobra, koniec tego tematu. Następna kolejka, Pogoń Siedlce pauzuje, Grudziądz gra z Polkowicami, Znicz Pruszków Lech 2, Olimpia Elbląg GKS Katowice. No tu ciekawy mecz taki, myślę, że na szpadzie. Błękitni Hutnik, Skra Częstochowa Sokół Ostróda, Garbarnia Stal Rzeszów. To ciekawy mecz, być może będę komentował, zobaczymy, bo jest taka opcja. Tutaj dwa takie zespoły dość ofensywnie nastawione. Stal też w dobrej formie. Śląsk 2 Wrocław Chojniczanka, KKS Kalisz Bytovia i Wigry Suwałki Motor. No myślę, że ten ostatni mecz też no, prezentuje się dobrze pod kątem przede wszystkim zawodników, którzy mają jakość i tutaj potrafią, myślę, grać w piłkę. Także tutaj też może ten mecz być ciekawy. Dobra, tyle o rozgrywkach drugiej ligi. I trzecia liga, grupa czwarta, więc też ta, którą bardzo duża część mojej widowni się interesuje. 13. kolejka, pauzowała Siarka, Avia 0-0 z Lewartem, to taka niespodzianka po tych strzelaninach Avi teraz bezbramkowe mecze. Podlasie remisuje z Wisłoką 0-0, kszo wygrywa 2-0 z Chełmianką. Też taki mecz, gdzie dużo doświadczonych zawodników było. Z tym, że z tego co kojarzę, to Chełmianka przyjechała do Ostrowca bez Bonina i Brzyskiego, a więc bez tych swoich najbardziej ogranych w wyższych ligach zawodników. Tak, zgadza się, dobrze pamiętałem. No i cóż, no kszo delikatnie się podnosi w tej tabeli, ale no dalej nie wygląda to dobrze. Wólczanka pokonuje Hetmana 6-1. Powiem szczerze, żal mi tego Hetmana, bo chyba będą zbierać tak cięgi w każdym meczu. Nie życzę im tego, życzę im jak najlepiej, natomiast no tam brakuje jakości, ci zawodnicy chyba nie, no niestety nie są na trzecią ligę i tutaj mimo, że pierwsi zdobyli gola, to Wólczanka wygrała 6-1, szczególnie, że tam w dziesiątkę jeszcze grała Wólczanka, to już w ogóle. Jutrzenka korona odwołane ze względu na jakąś sytuację koronawirusową z koroną, także ta Jutrzenka cały czas ma takie przerwy. Myślę, że ta przerwa akurat tutaj plusem dla trenera Powroźnika, który wraca na ławkę w Giebułtowie i będzie starał się to poukładać. Wisła Puławy remisuje z Podhalem, Nowy Targ 2-2. O tym meczu już za chwilę. Sokół Sieniawa 2-0 z Łagowem. Kolejne zwycięstwo podopiecznych trenera Kuźmy. Naprawdę wygląda to świetnie, bo tutaj Sokół 27 punktów i bez porażki dalej, 7-6-0, taki bilans. No naprawdę, nie robi to wrażenie, jak prezentują się zawodnicy Sokoła. Orlęta Radzyń 1-3 przegrywają ze Stalą Kraśnik, to też brzemienny w skutkach wynik, ale o tym za chwilę. KS Wiązownica wygrywa z rezerwami Cracovii 2-1 i Stal Stalowa Wola przegrywa po dobrej serii spotkań, przyszedł słabszy mecz, przegrywa ze Wisłą Sandomierz 0-1. O tym meczu też będzie za chwilę.
No to przejdźmy do tego za chwilę, jak już tak mówię. Wydarzenie kolejki to rezygnacja, chyba dobrze mówię, bo tak to wyglądało zawsze przy tych rozstaniach z trenerami. Ważny jest ten powód. Przeważnie są to wyniki, natomiast chodzi mi o oficjalną informację, która idzie do mediów. Rezygnacja z funkcji trenera Orląt, trenera Artura Bożyka. Tutaj porażka ze Stalą Kraśnik 1-3. Też no, taki dość niespodziewany wynik. Tutaj Orlęta można byłoby się spodziewać, że u siebie powalczą. No i co, no 14. pozycja w tabeli po 13 spotkaniach. Orlęta mają 15 punktów. No, średnie te rezultaty. No, szczególnie na wyjazdach. 3 porażki, 2 remisy i tylko jedno zwycięstwo. No i cóż, no, trener Bożyk być może będzie poszukiwał nowych wrażeń. Gdzieś tam na Twitterze widziałem przebąkiwania, że może do Motoru, ale chyba to jednak no, nie ma za bardzo racji bytu. Taka rozkmina. No i cóż, to myślę, że biorąc pod uwagę to, jak długo pracował też trener Bożyk w Chełmiance i jakie nadzieje wiązano z tym, że przyszedł tutaj do Orląt, no to myślę, że jest to swego rodzaju niespodzianka. Spodziewałem się, że Orlęta będą takim rozsądnie budowanym zespołem w dłuższej perspektywie, a tutaj już zmiana. No cóż, no tak to bywa. W piłce mecz kolejki, no to zdecydowanie Wisła Puławy Podhale. Tutaj dużo zawodników takich jakościowych, którzy potrafią grać w piłkę i potrafią grać piłką. Dwa zespoły też, które mają dobrych trenerów, które mają pomysł. No i cóż, tutaj prowadzenie błyskawiczne Wisły Puławy 2-0, Paluchowski, Bartosiak. Wydawało się, że to będzie kolejne łatwe zwycięstwo Wisły, a Podhale się zebrało i w ciągu 7 minut 8 Nawrot i Lepiarz w 61 i 69 minucie wywalczyli remis. Wisła Puławy, jeden remis, jedna porażka i 11 zwycięstw, 34 punkty. Tutaj Wisła Sandomierz najbliżej 6 punktów, dalej 7 punktów Sokół Sieniawa. No ale myślę, że na ten moment Wisła Puławy, jak już też mówiłem we wcześniejszych filmikach, na świetnej drodze do awansu do drugiej ligi i jeżeli nic tutaj nie stanie się jakiś kataklizm, to myślę, że dość szybko ten awans powinien zostać klepnięty. Jeśli chodzi o <clears throat> zawodnika tej kolejki, to wybrałem sobie Kamila Bełczowskiego, który zdobył jednego gola w Stalowej Woli. Znów niezadowoleni kibice w Stalowej Woli po tych dobrych występach i ultimatum wygranym, że tak powiem, przez Szymona Szydełko. Teraz przegrana z Sandomierzem. Kamil Bełczowski, 24 lata, urodzony w Krakowie, 1,78 m, no, pozycja napastnik, czy też skrzydłowy. Grał W kszo Ostrowiec, następnie w Alicie Ożarów i z kszo przyszedł do Wisły Sandomierz. Ten chłopak, powiem szczerze, podobał mi się. Oglądałem go w kilku meczach na żywo, miałem też przyjemność tam komentować ze dwa jego mecze. W tym sezonie naprawdę niezłe statystyki, 12 spotkań, 5 goli. No jest to zawodnik, od którego na pewno sporo zależy w zespole z Sandomierza. Tutaj mimo tego, że rozegrał 83 mecze w trzeciej lidze i strzelił tylko albo aż 10 goli i zaliczył jedną asystę, to myślę, że na pewno warto mu się przyglądać, szczególnie jeśli Wisła Sandomierz będzie grała tak dobrze, bo naprawdę jest to jedna z rewelacji tego sezonu zdecydowanie w rozgrywkach trzeciej ligi grupy czwartej. Zajmują drugą pozycję, 28 zdobytych punktów, 4 remisy, 1 porażka i aż 8 zwycięstw. U siebie są niepokonani, także tutaj naprawdę no, dobrą robotę robi trener Wójcik i też widać to w tabeli. Zwycięstwo w Stalowej Woli, myślę, może smakować tym bardziej, że przecież Stalowa Wola to nie byle jaki przeciwnik. Na ten moment Stal jest w tabeli na szóstym miejscu. Dwa mecze mniej niż Puławy, 20 punktów. No muszą seryjnie tutaj punktować, seryjnie wygrywać się podopieczni Szymona Szydełko, nie zrażać się takimi pojedynczymi gdzieś tam wpadkami, tylko jeżeli chcą oczywiście tutaj się podłączyć do tej walki o awans. Kolejek jeszcze bardzo dużo, także tutaj nie przesądzamy. Myślę, że ta walka będzie nabierała rumieńców. Co w następnej kolejce? 14. kolejka, pauzuje właśnie Sandomierz, Podhale gra z Koroną 2 Kielce, Hetman podejmuje Jutrzenkę, tutaj taki mecz na dole tabeli, za 6 punktów, jak to się mówi. Chełmianka Wólczanka, Wisłoka podejmuje kszo, to może być ciekawy mecz. Lewart podejmie Podlasie, a więc tutaj na ścianie wschodniej pojedynek bezpośredni. Siarka podejmuje Awię, to też może być ciekawe spotkanie. Stal Kraśnik Cracovia 2, Łagów Orlęta, Puławy Sieniawa. O, creme de la creme trzeciej ligi grupy czwartej. Naprawdę myślę, fajny meczyk może być. I Wiązownica Stal Stalowa Wola. Także tutaj podopieczni Szymona Szydełko w niedzielę, z tego co widzę, o 14 grają w Wiązownicy. No przede wszystkim ten mecz Puławy Sokół Sieniawa. Czy wreszcie pierwsza porażka podopiecznych Ryszarda Kuźmy? Zobaczymy. Ja już za dziś Wam dziękuję. Dajcie łapkę w górę, udostępnijcie i czekajcie na ten następny odcinek. Mam nadzieję, że może konkursy troszeczkę zaktywizują tutaj publikę i będziemy fajnie rośli w siłę, jeśli chodzi o liczbę wyświetleń i subów. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrego tygodnia. Hejka.